Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Wysoka Izbo, Szanowni Posłowie Prawa i Sprawiedliwości, bardzo serdecznie dziękuję za to pytanie, bo to pytanie dotyczy jednej z kluczowych decyzji z ostatnich tygodni pana ministra Roberta Telusa, wykonywanej przez pana wiceministra Lecha Kołakowskiego. Rzeczywiście od 10 maja 2023 roku obowiązują inne zasady, jeżeli chodzi o kwestie bioasekuracji dla szczególnie małych i średnich gospodarstw rolnych. Chodzi oczywiście o bezpieczeństwo żywnościowe, chodzi oczywiście o to, żeby gospodarzom, rolnikom zapewnić możliwości trzymania kilku świń bez bardzo restrykcyjnych wymagań związanych z ASF-em, po to, żeby na własne potrzeby rolnicy, gospodarze mogli produkować mięso. I tu dotrzymaliśmy słowa, ponieważ wiele środowisk, między innymi NSZZ Solidarność Rolników Indywidualnych, między innymi rolnicy z zachodniego Pomorza, których z wielkim szacunkiem w tej chwili pozdrawiamy, ponieważ cały czas prowadzimy z nimi dialog, wprowadziliśmy to rozporządzenie i warto, jeżeli pan pozwoli, doprecyzować i powiedzieć głośno, tak aby wszyscy rolnicy mieli pełną jasność prawną, jakie pozytywne rzeczy w tym rozporządzeniu są, bo rzeczywiście nie ma konieczności sporządzania przez posiadaczy zwierząt spisu posiadanych świń z podziałem na prosięta, warchlaki, tuczniki, lochy, lożki, knury i knurki oraz bieżące aktualizowanie tego spisu. Odstąpiono od obowiązku prowadzenia rejestru wjeżdżających na teren gospodarstwa środków transportu do przewozu świń, paszy lub produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego oraz, co ważne, rejestru wejść osób do pomieszczeń, w których utrzymywane są świnie. Nie ma również konieczności stosowania się do nakazu wykonywania w danym gospodarstwie czynności związanych z obsługą świń wyłącznie przez osoby, które wykonują te czynności tylko w danym gospodarstwie. Odstąpiono od obowiązku stosowania przed obsługą świń środków higieny niezbędnych do ograniczenia ryzyka szerzenia się ASF. Nie jest wymagane umożliwienie osobom postronnym wchodzenia do budynków, w których utrzymywane są świnie. Obowiązkowe nie jest monitorowanie i zwalczanie gryzoni i w przypadku gospodarstw zlokalizowanych na obszarach objętych ograniczeniami w związku z występowaniem ASF i utrzymujących świnie wyłącznie w celu produkcji mięsa na własny użytek nie będzie i nie ma obowiązku wykładania mat dezynfekcyjnych przed wejściami i wyjściami do gospodarstwa. Zmiany również dotyczą kwestii badań laboratoryjnych. To są bardzo precyzyjne dane i bardzo precyzyjne postulaty, o które apelowali rolnicy. I tutaj pan minister Robert Telus dotrzymał słowa. To rozporządzenie jest właśnie przedmiotem czy wynikiem prowadzonych konsultacji ze środowiskiem. I co ważne, my będziemy oczywiście monitorować skuteczność i efektywność tego rozporządzenia z całym środowiskiem rolniczym. Ufamy, że oczywiście w takim średnio i długookresowym terminie będzie to zachęcać rolników do tego, żeby ta hodowla, mniejsza hodowla była utrzymywana, a być może część później rolników, gospodarzy zdecyduje się na poszerzenie hodowli na cele komercyjne, tak aby rzeczywiście ten problem, z którym się boryka niestety cała Unia Europejska, cała Europa, czyli problem zmniejszającej się ilości trzody chlewnej, ograniczać w Polsce. Mamy tutaj określone plany, mamy przygotowywane strategie. Jedną z tych rzeczy również była kwestia wzmocnienia ekonomicznego gospodarstw komercyjnych z trzodą chlewną, między innymi poprzez to, co zaproponowaliśmy w ustawie o biogazowniach rolniczych po fermencie i biopaliwach, a więc możliwości wykorzystania substratu wynikającego z hodowli zwierzęcej do produkcji energii i ciepła, po to, żeby poprawić ekonomikę funkcjonowania gospodarstw z trzodą chlewną. I mamy już, od razu powiem, duże, ogromne nawet zainteresowanie tymi programami, a więc ufamy, że w najbliższych miesiącach będziemy mieć pozytywne informacje co do decyzji biznesowych i rolników, ale i również takich spółek jak PKN Orlen we współpracy z hodowcami trzody chlewnej, realizacji inwestycji dotyczących biogazowni rolniczych. To jest jeden z naszych filarów wzmocnienia pozycji rynkowej polskich rolników. Dziękuję.
Dziękuję. Pytanie dodatkowe.